Z tego, że staramy się być piwnymi rewolucjonistami, wprowadzać nowe piwa, piwa mocno chmielone, nowymi odmianami chmielu, dbamy także o tradycję. Co było przykładem poprzednie piwo grodziskie, a teraz piwo jopejskie. Piwo, które jakby no, w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy, w Gdańsku, chyba jest najbardziej z nim związane. Nie ma drugiego takiego stylu piwa, który powinien być warzony w Gdańsku i powinien być serwowany w Gdańsku i Gdańsk powinien być z niego znany. To więcej o tym piwie opowie Arek, który jest twórcą tego piwa, a Kjetil zaraz opowie o swoich pierwszych wrażeniach związanych z kontaktem z piwem jopejskim. Arku?
Tak, dokładnie tak jak Michał powiedział, też chcemy się łączyć troszeczkę z tradycją, stąd warzenie piwa grodziskiego i jopeńskiego. Ponoć piwo jopeńskie ostatni raz było uwarzone w Polsce około 70 lat temu. Bardzo dobrze te piwo wychodziło, a w zasadzie specjalistą w tym piwie był Jan Heweliusz, polski astronom, który warząc te piwo zdobywał fundusze na prowadzenie swoich prac naukowych. Chciałem powiedzieć, że piwo jopeńskie było piwem bardzo ekstraktowym, pomiędzy 45 a 55 BLG, czyli zawartości cukru. Fermentacja przebiegała spontanicznie, robiono je zazwyczaj w lipcu, a proces fermentacji trwał minimum pół roku. Nie ma w historycznych zapiskach dokładnej receptury, więc my staraliśmy się po omacku dojść do tego piwa, dojść do finału tego piwa. Mam nadzieję, że nam się udało. Piwo, które macie przed sobą, w wersji startowej posiadało 45 BLG. Po odfermentowaniu zostało 20 BLG, czyli około 25 BLG zostało zjedzone, podzielić to na dwa, około 12,5-13% alkoholu. Proszę? Halo? Dzikie drożdże. Piwo jopeńskie jest piwem, do którego nie dodaje się żadnych drożdży. Jest to piwo fermentacji spontanicznej, czyli wszystko to, co spadnie, wpadnie do kotła. Po pewnym czasie zaczyna, najpierw się nagromadza, a po pewnym czasie, gdy tych drożdży dzikich zbierze się na tyle, że dadzą radę, to zżerają cukier. Na górze tego piwa powstaje gruba piana koloru biało-zielonego. Pewno są tam zawarte mykotoksyny. W oryginale pisało, że piwowar zbierał tą pleśń łyżką, która nazywała się Jopen, stąd i nazwa tego piwa.
I wyrzucał te toksyny.
Po kaszubsku jopa to chyba też jest okrycie wierzchnie, tak? Coś takiego.
Całkiem, całkiem możliwe. My poszliśmy troszeczkę dalej i szanując nasze zdrowie i wasze, zostawiliśmy pleśń na wierzchu, a spuszczaliśmy tylko to, co z dołu, czyli to, co najbardziej wartościowe. A resztę daliśmy mojemu koledze, teściowej dał do spróbowania. Nie wiem, w jakim celu. Mam nadzieję, że znajdziecie w tym piwie bukiet aromatów i smaków. Ja tam odnajduję z mojego skromnego doświadczenia, ale suszoną śliwkę.
Jest.
Mam nadzieję, że Edyta, tak? Karolina, przepraszam, Karolinka, że Karolinka może ocenić, bo ona również smakowała Jopena twórcy swojego chłopaka Wojtka z browaru piwnego, który również warzył piwo jopejskie.
Znaczy, nie. Znaczy jopejskie z browaru, no to było zupełnie inne, tak? Bo to nie była spontaniczna fermentacja, bo na to by nie pozwoliły warunki. Ale chciałam się zapytać, skąd masz recepturę i skąd czerpałeś jakby, wiesz, wiedzę na temat jopejskiego, bo oryginalna receptura się nie dochowała do tego czasu.
Błądziłem po omacku. Moim kierunkowskazem była Wikipedia i strona Akademia Piwa. Tyle z tej tajemnicy, ale mam nadzieję, że się udało. Dzisiaj, na dzień dzisiejszy przeprowadziliśmy 4 testy. Do końca tego roku mamy zamiar przeprowadzić 8 testów jopeńskiego, żeby w przyszłym roku ustandaryzować procesy wytwarzania tego wspaniałego piwa.
Efekt jest taki, jakby 20-30-letnie połknął plus coś piwnego jeszcze zarąbiste.
Proces fermentacji spontanicznej trwał 3 miesiące i okres leżakowania następne 3 miesiące. Po 6 miesiącach zostało zabutelkowane.
A jaka data ważności ewentualnie by była? Rok?
Do końca świata.
Jeden dzień.
Zaraz po degustacji pojedziemy do kościoła świętej Katarzyny zobaczyć, czy nie pękła płyta nagrobna Jana Heweliusza, czy się nie przewrócił smok na głowę. Zaraz wsiadamy w Meleksa i jedziemy pod Katarzynę zobaczyć, czy wszystko jest ok z tym piwem. A teraz Kjetil powie kilka słów o jego pierwszych wrażeniach związanych z kontaktem z piwem jopejskim. Kjetil, your first experience with Jopen beer?
Okay, cool. This is a unique thing. I'm <laughs> really excited. As for aromas, I would say it's really rich in caramel. There's lots of biscuit, rye bread, lots of dried fruits in there, maybe leather and a little bit of earthy notes. Really complex.
And the glass is not enough.
Wow. In addition, there's a bit of licorice in the flavor, but still caramel, rye bread, fruity but dried fruit. Not ripe fruit, but dried fruit. Really, really nice. Yeah, plum. Good, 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 good point. Yeah, great stuff. Amazing. <laughs>
Thank you.
A skąd pomysł na jopejskie w ogóle? Skąd wam się to wzięło, żeby jopejskie robić?
Nie chcemy być twórcą jednego stylu. Lubimy wszystkie nowości, ale również robimy powrót do tradycji, do historii.
Ale będzie kiedyś się sprzedaży. Ja słyszałem, że była taka opcja jak... Ja słyszałem, że było coś takiego jak test piwa jopejskiego na drewnianej ławie. Że...
Tak, piwo jopejskie ponoć sprawdzali jego rzeczywistą wartość. Rozlewano kufel na ławie dębowej. Trzech mężczyzn w skórzanych spodniach siadało na tą ławę. Jeżeli ława się podniosła razem ze wstającymi mężczyznami, okazywało się, że piwo jopejskie się udało.
To było dobre piwo. Musiało się kleić.
Musiało się mocno kleić.
Kiedy Arek mnie dopuści do chmielenia.
Tak, Michał odpowiedział za mnie.
Piwo było tak mało, że nie dostał.
Rune.
Your experience about the open beer.
And don't lie to us.
Żeby oszustwo dali mówię próbkę tak naprawdę.
Plum. It's very good. It's in addition to what Kjetil said, it's very dry, very not so sweet, you know. So maybe you've done something right there. It's spontaneous fermented. Yeah, so obviously it's very dry, yeah. It's, well, I don't actually like those liquors, that is really sweet. But this is amazing. It's good. Great. I never tasted anything like this. <laughs> Thank you. <laughs>
Zgadza się, piwo jopejskie nie było piwem, które służyło do bezpośredniego spożycia. Większość produkcji była eksportowana do Anglii, gdzie dodawano do ich piw, czyli ich ale'i bardzo słabo ekstraktywnych, bo w tamtym czasie mieli problemy z jęczmieniem u siebie, ale również był wykorzystywany w sprawach kulinarnych, czyli do przyrządzania sosów i różnych potraw. W beczkach dębowych 13-litrowych był eksportowany do Anglii.
Właśnie, bo jest druga legenda, że nazwa Jopy od pojemności beczki się wzięła, tak?
Od pojemności beczki, od nakrycia, od chochli.
Od chochli, którą się wysładało, tak?
Tak, zgadza się.